Dżungla w domu, który miłośnik roślin nie chciałby takowej u siebie? Samo akwarium ma pojemność trochę ponad tysiąc litrów. Jego wymiary to sto dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Część zielona nad zbiornikiem jest trochę większa, ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów na osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Gdybyśmy to przełożyli na litry, wyjdzie nam około tysiąc dwieście litrów. Samo akwarium, jak i wiwarium nie wymagają od Darka dużego nakładu pracy. Całość jest tak ustawiona, aby wszystko robiło się samo. Zraszanie jest automatyczne, oświetlenie automatyczne, mocna filtracja w połączeniu z odpowiednimi roślinami pozwala na rzadkie podmiany wody. Raz w tygodniu podmieniana jest wata w pierwszej komorze sampa i raz na dwa, czasem trzy tygodnie jest podmieniana woda w ilości około trzydziestu procent. Główną atrakcją, dekoracją tego zbiornika jest stado pięknych skalarów altumów Orinoco Red. Jak się doczekam większego zbiornika, to jestem pewien, że i u mnie zagoszczą. Podoba mi się, jak z gracją poruszają się te stworzenia. Dumnie się prezentują. Zwróćcie uwagę na ich wielkość. Dodatkowo jest tutaj dwadzieścia kirysków sterbaj, dwadzieścia pielęgniczek apistograma, pięć Loricarii Rio Atabapo oraz trzydzieści osiem zwinników kolumbijskich. Żeby całość dobrze funkcjonowała i nie było problemów między innymi z glonami, zastosowano tutaj sporą filtrację w postaci sampa o pojemności około dwustu litrów. W sampie znajdziemy różne rodzaje media: lawa, matrixa oraz gąbki. Jako pompę użyto tutaj Jebao D C P sześć tysięcy. Mocna pompa o poborze prądu w granicach pięćdziesięciu pięciu watów i przepustowości na poziomie sześciu i pół tysiąca litrów wody na godzinę. Dodatkowo, aby całość była jeszcze lepiej zautomatyzowana, zastosowano tutaj coś w rodzaju komputera. Kontroler Kaper Plus, który jest co prawda chiński, ale autor zbiornika ma o nim bardzo dobre zdanie. Czuwa on między innymi nad poziomem P H, aby był o stałej, odpowiedniej wartości. W bardzo ciekawy sposób został tutaj rozwiązany problem utrzymania temperatury wody na odpowiednim poziomie, ponieważ wykorzystano do tego centralne ogrzewanie. Darek wykorzystał zawór termoelektryczny, który jest podpięty pod termostat, regulator temperatury. Gdy temperatura spadnie poniżej ustawionej wartości, zawór się otwiera. Ciepła woda z centralnego przepływa przez spiralę umieszczoną w sampie, podgrzewając całość.
Oczywiście zapytacie, co w dniach, w okresie, kiedy tego centralnego ogrzewania nie używamy. A wtedy inicjatywę przejmują dwie grzałki, każda o mocy trzysta watów. Jak to Darek powiedział, przez cały rok w pomieszczeniu są tropiki, przez co w pomieszczeniu jest troszkę podwyższona wilgotność. Aby nad nią zapanować, cały czas w pomieszczeniu włączony jest wentylator sufitowy. Przenieśmy się nad wodę. Mamy tutaj ogromną różnorodność gatunkową. Co do tych roślin, to dopiero powoli zaczynam się z nimi zapoznawać, to szczerze nawet bym nie przypuszczał, jak dużo mamy tu gatunków. Mamy tutaj fikusa dębolistnego, paprocie, monasterę, kilka odmian neoregil, kilka storczyków tropikalnych, palmę koralową, epipremium, syngonium, margravia i jeszcze kilka innych gatunków. Niestety, aby całość ładnie wyglądała, potrzebuje odpowiedniej wilgotności oraz oświetlenia. Całość zraszana jest systemem automatycznym z pompą Misting, do której dołożono dyszę Muse. System zrasza całość wodą R O, co myślę przekłada się na dłuższe i bezobsługowe działanie. Darek mówił, że całość jeszcze ani razu nie została zapchana. Tło, do którego przyczepiono dekoracje, wykonane zostało z pianki montażowej, najzwyklejszej, którą można kupić w sklepie budowlanym. Potem całość została odpowiednio docięta. Pod tymi zaroślami, teraz już mało widoczne, znajdują się dwa wodospady. Oświetlenie lasu to sześć LEDowych żarówek full spectrum, siedem i dwie dziesiąte wata każda. A jak już jesteśmy przy oświetleniu, to od razu zejdźmy niżej. Akwarium oświetlają trzy sztuki lamp Sansan Cube o mocy czterdzieści watów każda. Korzenie, które widzicie w zbiorniku, to mieszanka drewna zakupionego w sklepie, jak i pozbieranego przez właściciela zbiornika. Część korzeni pochodzi z jakiegoś drzewa afrykańskiego. Były tak twarde, że w momencie, kiedy Darek próbował odpowiednio ułożyć, pręty urywały się podczas wkręcania. A pozostałe to już z naszego klimatu olchowe. Całość, aby tak bujnie obrosła i pięknie wyglądała, potrzebowała trochę czasu. Akwarium zalane zostało w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli ma już ponad półtorej roku. Dziękuję Darkowi za nagranie ujęć do tego materiału. Zapraszał mnie do siebie, jednak niestety z uwagi na odległość. Na chwilę obecną nie byłem w stanie podjechać i nagrać nic samemu. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten kawałek lasu tropikalnego. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kanał, gdzie znajdziecie więcej podobnych materiałów.